No ci! Ojejciu. O jak! O jak przywitała. Tutaj mnie i widzów. Ojejciu. No cześć, witam. Dobrze. A kto się tu... O nie. O nie. A ja cię tutaj myłam. A ja cię tu myłam. No. Ty słodziaku. Ty słodziaku. Ty słodziaku. Ty brudasie. Pokaż się. No ona już ziewa, patrz, patrz. O jaki osioł! Ty jesteś... O, Ontario poszedł. O, ale się... <laughs> Co ona robi? Dzisiaj, moi drodzy, mam kamerzystę. No czekaj, jeszcze nie ziewaj, bo ci kamper zasłonię. Dzisiaj kamerzysta w swojej roli będzie... <laughs> Nie mogę. No ja nie wierzę w to. Dobry koń, super. Jak widać, moi drodzy, da się konia nauczyć ziewania. Tylko jedyny jakiś sygnał, chyba ona to jakoś to wykorzystała, że ja obok niej stoję po prostu. Strasznie dziwne. No ale cóż. Dobry koń, super. Ja nie wiem, czy to będzie coś. No ty mi nie ziewaj tutaj. Ty mi kurczę nie ziewaj. Oj, taka miastuka koń mnie zjadł. Ja pierdziu. Ty leżałaś w tych kupach w piasie. Ona bije rekord ziewaniu. Weź nagraj, zobacz, potem policzy. E, dajcie znać w komentarzu, ile razy Akałada ziewnęła. No ja ci nie mówiłam. No. Ty słonko. Stój, słonko, stój. Nie wiem gdzie ona, ona chyba biegała po pastwisku, bo pa.
Ty, Hakuniu. No to y, Hakuś już wyczyszczona, teraz idziemy... A nie widać nas. Teraz idziemy na pastwisko. Troszkę potrenować. Dzisiaj mam w planach drągi. Jak wiecie, tam przeszkoda jest ustawiona w krzyżach. No ale będziemy musieli zlikwidować tego krzaka, bo skakać się nie będziemy na razie. A mój koń nauczył się ziewać. Super. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Co się stało?
Za szybko idziesz.
Aha, no to świetnie. Yy, no. Ale zobaczymy. O, proszę. Koniu. Chociaż, chociaż z jednej strony fajny pomysł, bo zobaczcie, oddalamy się od Ontario, a ona ziewa. Świetnie, tak jakby wymuszanie rozluźnienia u konia. No nie wiem, czy to zadziała.
Ontario idzie za nami.
No to dobrze, idzie, idzie. Bo tak to by płakał. A my idziemy obok pastwiska, nie? Świetnie. Dobra, moi drodzy, już jesteśmy. A Smile robi. A Hakuś sobie trawki pożarła, więc teraz trzeba będzie ją troszkę zmotywować. Ja nie wiem, co z tym halterem się stało, no. No i nie wiem, no jakoś za duży dla ciebie. Schudłaś jaka lada. Eee, tak. No super, koń. Tam widzicie drągi. Kamerzysta zaraz wam tam pokaże. Możesz tam iść.
Hop, hop, świetnie. No tak pięknie, no super, tylko ja chciałam głusem. Tak. Jak chcesz galop? No, no. Dobrze. Dobra, teraz musimy stepem chodzić, żeby roztępować patrz. I oczywiście na koniec treningu co? Myjemy nóżki, żeby schłodzić. Patrzcie, jak się ubłociła, bo niestety ta pogoda to jest jakaś masakra w ogóle. Jest który? Kamerzysta? trzeci maj, nie?
No.
trzeci maj i ja w czapce zimowej. Masakra.
To tak nie.
Ale oczywiście nóżki można schłodzić. Yy, absolutnie myć konia w zimę, bo on się przeziębić. Ale nóżki, spoko sprawa.
W zimę?
No w zimę, no powiedziałam, jak jest zimno, no ogólnie jak jest zimno. To nie myjemy konia. Czy ty będziesz ziewać koniu? Patrz, nagraj. Widzowie liczą znowu, ile Hakamada razy, ile razy ziewła. Patrz.
Kamery. <laughs>
Ty, kamero.
Czekaj chwilkę.
Cholerożerna.
Tak. Stój, stój. Stój, stój. O, dziękuję. Patrzcie, patrzcie, jak ładnie mi nóżkę daje. Proszę bardzo, żebym ja tutaj, e, o, tak dokładnie, pod kopytem. O, świetnie, koniu, super. O, super, koń. A tamtą też tak dasz ładnie? To mnie. Tej, tej już nie chcę. Teraz tą białą. No, świetnie, no super. A jakbyś tak przody dawała i tak trzymała, no super. Uwaga. Aki się na szczęście nie boi węża pomiędzy nogami. Tak ja jestem oczywiście, więc nie mam z tym problemu, żeby to tak zawinąć. Super, Haki. Kamerę. Świetnie. Kamerzysta. Zabrał mi kamerę. Ogólnie, moi drodzy, to jest dieta. Nowa dieta Hakamady. Ustalona przez panią dietetyczkę z Huwelera. Na przytycie Hakamady. Na razie równy miesiąc dopiero dostaję do jedzenia właśnie sieczkę, granula z Huwelera, jakieś tam witaminy. No i tyle. Sieczka jest z lucerną. Oczywiście. Lucerna ma dużo białka. I zobaczymy, czy to coś da. E, za trzy miesiące kontrola. Jak nic nie da, to wtedy zmieniamy da- e, dietę albo zwiększamy po prostu dawkę. No i to jeszcze zalewam wodą i mieszam. Okej, zalane wodą, więc trzeba pomieszać sobie. Wiem, że niektórzy lubią, jak się przygotowuje jedzenie dla konia. To jest takie A S M R. Co prawda ja teraz coś mówię, ale... Albo dzisiaj taki luźny vlog. Przepraszam was bardzo, że tak mało się tutaj działo i krótko. No ale też jest właśnie zimno. Ja musiałam parę spraw jeszcze pozałatwiać. Dlatego dzisiaj luźny vlog po prostu ze stajni, taki sobie dzień wolny. O, Senuka już jedzie na, na Hawirę. Dokładnie wymieszać, żeby te wszystkie witaminy się yy, przylepiły do tej sieczki. Bo niestety te witaminy są w takiej postaci jak piasek.
O. Super. I teraz zobaczcie, jak Hakamada reaguje na jedzonko. Oczywiście rży. <laughs> Bo to jest jej ulubiona część dnia, kiedy przyjeżdżam. O właśnie, kiedy przyjeżdżam, to jest jej ulubiony moment i kiedy jej daję jedzenie, to jest drugi ulubiony moment, w którym rży. A na razie zajada trawkę na kwaterce takiej. Uwaga. Aha. Ojejciu. No, słyszałam cię, słonko, no. Już idę. No. Chodź, chodź, chodź. Się rozluźnić, nie na siłę. No super, niech będzie, proszę. Proszę, niech będzie. No właśnie nauczyłam ją ziewać, żeby się uspokoiła. Ona strasznie była napalona to jedzonko. Coraz lepiej jej to wychodzi. Muszę jej te inne wiadro kupić, kurczę, gumowe. O, patrzcie, patrzcie, co ona kmini. Haki. Jak ja cię kocham, masakra. O, biała skarpetka. Hehe. Ale ty masz mięśnie, masakra, koniu. Cudownie. Ale jak na trzy lata, zobaczcie, jaki ona ma grzbiet. I te mięśnie są mega twarde tutaj grzbietu. A mimo to, że nikt na niej nie siedział, po prostu pracą z ziemi ona to wyrobiła, tak samo zad. Jaki tu ma zarys. Masakra, kurczę. To to jest dopiero mięśnie wielki. No jedyny mankament, że troszkę jej te żebra widać, ale zdrowe, zdrowemu koniu żebra widać ogólnie. Yy, ale wiem po prostu, że ma niedowagę i chcę po prostu, żeby ważyła te pięćset kilo równe, a nie, że, nie, że ma niedowagę jakąś. Super. Byp. Dobry koń. No jedz, jedz. No, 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 no. Super. On tutaj już czeka. Zaraz wyjdę, zaraz wyjdę. Dobra, ja się, ja e, chwytając tutaj chwilę, pożegnam się z wami. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. E, będą ciekawsze filmy i będą, uwaga, uwaga, zapowiedź i ci, którzy oglądają do końca, tylko będą wiedzieć. Filmy będą się pojawiać od poniedziałku do piątku, a kiedy dam wam znać i wszystko się dowiecie w swoim czasie. Także taka niespodzianka dla was, mam nadzieję, że się cieszycie. I Hakuś też się cieszy. Pa, pa.